O co chodzi z tymi ciążami? Ja mam wrażenie, że ja codziennie dostaję informację, że ktoś jest w ciąży kolejny. Właśnie teraz zaczęłam, że moja znajoma jest w ciąży. Yy, w ogóle wielkie gratulacje dla wszystkich przyszłych mam, ale ja nie wiem, czy coś z nieba spuszczają, bo pomyśleli, że jest niż demograficzny i po prostu trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i nas zapyla to bez naszej wiedzy. <laughs> Żartuję oczywiście, ale naprawdę w ogóle wow. Nie wiem, czy ja po prostu byłam tak daleko od tego tematu, że nie zauważałam e, tych ciąż, ale teraz mam wrażenie, że serio, chociaż raz w tygodniu się dowiaduję o kolejnej. Wow. Bonjour. Kurczę, ja zapomniałam, że słuchajcie, po y, imprezach to się odsypia, no. <laughs> Wczoraj cała niedziela przeleżana, y, odpoczywałam, y, pogotowałam w międzyczasie coś, żebyśmy zjedli zdrowe rzeczy, jak to po imprezie przystało. <laughs> ale, ale naprawdę y, posiedziałam tam od, na tym baby shower od godziny dziewiętnastej do dwudziestej drugiej trzydzieści, jakoś tak. I słuchajcie, wymęczona na maksa. A o dwudziestej trzeciej to się kiedyś dopiero na miasto wychodziło. <laughs> Ale fajnie było. Już wam się wczoraj na ten temat nagadałam, więc cieszę się, że moi znajomi mi piszą wiadomości, że no takiego baby shower to mogliśmy się spodziewać tylko u ciebie, bo totalnie w twoim stylu i że nigdy na takim baby shower nie byli. Więc bardzo się cieszę, bo właśnie o to chodziło, żeby, żebyśmy się bawili w naturalny dla nas sposób. Ale czuję, że już odespałam, dzisiaj spałam dziesięć godzin, e, więc uch, bo w ogóle stwierdziłam dzisiaj, że w sumie ja nawet jak śpię, to pracuję. To nie jest takie łatwe zrobić swojemu synowi nerkę, płucka, wątrobę i wszystkie inne narządy. <laughs> Swoją drogą jest to niesamowite, że ja dalej nie mogę tego skumać, że w brzuchu kobiety e, tworzy się nowe życie, które czerpie z nas, żeby stworzyć to, co jest potrzebne jemu do życia. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, bo nie miałam w ogóle takich rozkmin, ale odkąd jestem w ciąży, to codziennie zadaję sobie mnóstwo bardzo dziwnych pytań em, i ciężko jest znaleźć na nie odpowiedzi. Nieźle to ktoś wymyślił. Swoją drogą, jeśli chodzi o ciążę, to jak widzicie, ja bardzo dbam, bardzo pielęgnuję swoje ciało, swoją buzię w tym stanie, a przede wszystkim tą skórę na brzuchu. Ja miałam totalną schizę, słuchajcie, że będę miała rozstępy, bo wiem, że się z nimi borykacie i tak dalej i wiem, jakie to jest uprzykrzające, no bo e, Każda kobieta chce później jak najszybciej dojść do siebie, wrócić szybko do formy. W związku z tym, no niestety te rozstępy często pozostają z nami na dłużej. Ja od razu, jak zaszłam w ciążę, to też zadzwoniłam do mamy porozmawiać o przebiegu jej ciąży i właśnie zapytałam, czy miała rozstępy, bo to często bywa genetyczne. Słuchajcie, ja powiem Wam tak, ja jestem w trzecim trymestrze. Naprawdę, to już jest bardziej zaawansowana ciąża. Zobaczcie, jaką ja mam gładką skórę. Nie mam ani jednego rozstępu. Nie wiem, być może jest to genetyka, być może te rozstępy dopiero wyjdą. Tfu, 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 nie wiem, przez które ramię się tam pluje. Oby nie, ale muszę Wam przyznać jedną rzecz. Ja codziennie rano po prysznicu i codziennie wieczorem po prysznicu smaruję i masuję sobie brzuch. Właśnie w taki sposób, jak widzicie. Smaruję w ogóle sobie na przykład tym. Dostałam tutaj od Ani z Femi Concept, zrobiła specjalny produkt na rozstępy. Jak widać, mm, już mi się kończy, więc, więc naprawdę go stosuję codziennie. Stosuję również oliwkę, po prostu oliwkę Bambino mm, i balsamy do ciała. Chodzi o to, żeby tą skórę nawilżać, chodzi o to, żeby ją masować. O Jezu, jak się sypałam od tego gadania. Żeby ją nawilżać i żeby ją masować i hartować. A wy macie jakieś swoje sposoby? To dajcie znać, bo słyszałam coś jeszcze o szczotkowaniu skóry.